Generalnie jest wspaniale. Skończyłam pięćdziesiąt lat i czuję się wyśmienicie. I słuchajcie, jest cudownie mieć pięćdziesiąt lat. Wiedzieć, czego się chce i czego się nie chce na pewno. Program Kobieta na krańcu świata obchodził piętnastolecie. Za nami piętnasty jubileuszowy sezon, który okazał się wielkim sukcesem oglądalnościowym, ale to nie jest tak ważne jak mnóstwo wspaniałych wiadomości, ciepłych, serdecznych, które dostałam od widzów i widzek. Fundacja UNAWEZA skończyła pięć lat, więc taki okres jubileuszowy. I mogę powiedzieć z wielką dumą, że to nasze dziecko w postaci Fundacji UNAWEZA i projektu Młode Głowy się bardzo rozwija. Taka najnowsza wiadomość jest taka, że nasz program profilaktyczny, który jest w szkołach, całkowicie bezpłatny, no, ta jego nowa edycja zgromadziła ponad milion młodych osób, które korzystają z konkretnych narzędzi. Całorocznie są edukowani z różnych narzędzi dotyczących emocji, dotyczących tego, jak wspierać drugą osobę w kryzysie, dotyczących higieny cyfrowej, która jest dzisiaj bardzo ważnym tematem. Więc traktuję to jak wielki sukces i dowód na to, że, że to młode pokolenie zaczyna mówić swoim głosem i chce też wyrazić wsparcie dla tego, co dla nich robimy. Planów jest dużo, bardzo dużo. Mogę powiedzieć, że no, w tej chwili praca dla fundacji pochłania większość mojego czasu, z czego się bardzo cieszę, bo kocham tę charytatywną pracę dla innych i, i tylko w takim sensie ta moja popularność i rozpoznawalność ma dla mnie sens, żeby ją spożytkować na coś ważniejszego i większego. Więc mamy bardzo wiele planów dotyczących pierwszej pomocy psychologicznej i wyedukowania wszystkich Polaków z tego, jak udzielać i jak korzystać z tej pierwszej pomocy psychologicznej. To jest moje wielkie marzenie. Przygotowujemy już kolejny sezon programu Kobieta na krańcu świata. Jesteśmy w trakcie realizacji filmu dokumentalnego na platformę streamingową Max. Swoją drogą polecam te filmy, które są na platformach i też wiele nagród na festiwalach. Ostatnio Złoty Delfin dla filmu The One with Hope, dla filmu, który dostał nagrodę na, na festiwalu w Cannes. Więc bardzo, bardzo dobry czas i chciałabym się podzielić tą dobrą energią ze wszystkimi. Mam jej dużo, więc mogę rozdawać.